To be, kurwa, or not to be. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Kolejnym, bo to już drugi po powrocie. Właściwie nie wiem, od kiedy liczyć ten powrót, bo najpierw był eksperyment, czternaście dni, później był jeden odcinek z Włoch, ostatnio była Cupra i recenzja infotainmentu, a dzisiaj będzie taki odcinek podsumowujący moje wypalenie. Trochę już o rzeczach, o których dzisiaj powiem, wspominałem w tym eksperymencie. Pewnie nie trudno jest zauważyć to, że skoro nie nagrywam praktycznie w ogóle, albo nie nagrywałem, no to prawdopodobnie jestem wypalony. I faktycznie ostatnio zdałem sobie z tego sprawę, że to wypalenie obejmuje praktycznie wszystkie elementy tego, czym się zajmuję. Bo czuję się wypalony i tutaj na kanale, i w pracy. No i to wszystko złożyło się po prostu do kupy, przez co przestałem w ogóle praktycznie nagrywać. A za każdym razem, kiedy próbowałem coś nagrać, czułem ogromny opór. Stąd na przykład właśnie ten eksperyment czternaście dni, żeby się zmusić do, do tego, żeby cokolwiek nagrać. Efekt był tego taki, że faktycznie na koniec eksperymentu czułem się świetnie, ale już później było gorzej. Więc dzisiaj będzie taki inside look, moje pozdrowienia z wypalenia. I oczywiście nie chcę się tutaj dzisiaj rozwlekać na temat kontekstu, w jakich warunkach to wypalenie powstało, ale jest, wydaje mi się, kilka takich rzeczy, które miały na to ogromny wpływ. Pierwszy to oczywiście rozwód, o którym już wspominałem. Nie ma co ukrywać, że jest to ekstremalnie stresujące przeżycie w życiu i po prostu trzeba było przez to przejść. Z drugiej strony było też mieszkanie na kredyt, gdzie raty tych kredytów przy obecnych stopach procentowych to jest po prostu jakiś absurd. Tam po prostu było w pewnym momencie dwa razy więcej niż na początku tego okresu kredytowania, więc to był dramat i ciężko było też po prostu znaleźć kogoś, kto będzie chciał kupić w tych warunkach rynkowych mieszkanie, więc to był dla mnie taki ogromny ciężar mentalny też, że ten kredyt istnieje, że to mieszkanie trzeba sprzedać, więc dopóki się go nie pozbyłem, to było mi po prostu ciężko z tym na głowie, mimo że to nie pływało sobie gdzieś po powierzchni myśli, no ale zawsze gdzieś tam z tyłu głowy ten oddech bankiera było czuć. Na szczęście ostatnio właśnie udało się mieszkanie sprzedać, więc wszystko jest już o wiele lżejsze. Na to moje wypalenie nie ma co ukrywać, nie ma co się tego wypierać. Wpływa również to, że w firmie jestem w zespole, który nie do końca jest takim zespołem, w którym chciałbym pracować. To są takie rzeczy bardzo internalowe, jak to się mówi. Mamy tam sporo różnych integracji z różnymi narzędziami, jakieś panele admina i tak dalej i nie ukrywam, że no nie jest to do końca to, co chciałbym docelowo robić w mojej karierze jako programista. Też sami dobrze wiecie, że Zawsze byłem dość blisko interfejsów, animacji, U X-u i to jest coś, co, co mnie bardzo interesuje, więc wylądowanie w zespole, gdzie jest dużo takich administracyjnych rzeczy, nie jest moim marzeniem. Ale działam nad tym i po prostu moi przełożeni o tym wiedzą, więc nie mówię tutaj, że jestem niezadowolony w, z pracy w Hotjarze, bo jestem ekstremalnie zadowolony. Generalnie uważam, że jest to genialna firma i taka bardzo propracownicza. Nie kazali mi tego powiedzieć, ja naprawdę tak myślę, ale czuję po prostu, że zmiana teamu wyjdzie mi na dobre. Więc to nie jest tak, że chcę y, gdzieś uciekać, robić jakieś spontaniczne ruchy. Spokojnie sobie czekam i y, jestem pewien, że, że po prostu gdzieś się przeniosę, gdzie będzie mi fajnie. Niemniej y, w takim zespole, gdzie praca nie jest dla mnie satysfakcjonująca, tym bardziej właśnie w warunkach tak ekstremalnego stresu, jaki przeżywałem w życiu, y, nie sprzyja i po prostu na dokładkę jeszcze tutaj na tym froncie no nie jest tak, jakbym chciał, więc to wszystko się jakoś tak poskładało. No i takim czwartym, jak już sobie tak analizowałem to wszystko filarem mojego wypalenia jest to, że, i mówię tutaj już konkretnie o vlogu, przez trzy lata nałożyłem sobie takie tempo dowożenia i taką niezawodność dowożenia kontentu, że w momencie, kiedy, jak to się mówi, gówno uderzyło w wiatrak, ja czułem ogromne poczucie winy, że przestałem dowozić. No bo jak przez trzy lata co tydzień wrzucałem regularnie, bez żadnego wyjątku, ani razu, a był nawet czas, kiedy wrzucałem dwa razy w tygodniu, no to w momencie, kiedy nagle nie nagrywam przez trzy miesiące, po prostu czułem się chujowo na maksa. No i kiedy już znalazłem się w tej wypalonej przestrzeni, to muszę przyznać, że jakby z tamtej perspektywy nic nie ma sensu. To znaczy pojawiają się takie myśli na zasadzie: właściwie to ja nic nie potrafię, więc czym ja mam się dzielić na kanale, skoro jestem tak beznadziejny? Jest takie poczucie bezsilności, braku jakiejkolwiek motywacji do tego, żeby, żeby cokolwiek nagrać. Częściowo wynikająca z tego, że brakuje po prostu sił, tak fizycznie. Już pomijam fakt, że przez to wszystko przytyłem dziesięć kilo i praktycznie przestałem się ruszać, więc no, było ciężko nawet tak fizycznie. Ten brak chęci wynika również właśnie z tego, że człowiek w ogóle w siebie nie wierzy i ma takie poczucie, że jest szereg osób lepszych, które robią to lepiej, które przede wszystkim dowożą regularnie materiały. Tutaj mówię wyłącznie już o YouTubie i o tym podwórku naszym. Więc po co ja się tam będę jeszcze pchał, skoro wszyscy już wszystko powiedzieli i właściwie nie mam nic do dodania. I bardzo ciężko zmienić tę perspektywę na zasadzie ej, ale przecież ludzie lubili Cię oglądać i uważali Twoje materiały za wartościowe.
W tych warunkach takiego wypalenia w ogóle nie ma to znaczenia. Nawet zarymowałem. I bardzo często ludzie pisali na Instagramie, w komentarzach: Roman, kiedy wracasz, kiedy w końcu nagrasz. I to również nie pomaga, mimo że jest to ekstremalnie miłe i było mi super, że ludzie pamiętają, że pytają, czy cokolwiek jeszcze wrzucę. Yy, pisali, że czekają na mnie, ale z perspektywy właśnie tego wypalenia, no nie robi to absolutnie nic. Jest takie, no taka bezsilność po prostu. I mimo że ten eksperyment czternastodniowy był dość takim spektakularnym zrywem, to uświadomił mi, że ludzie faktycznie nadal są i czekają i pamiętają, bo zaczynając ten eksperyment miałem takie poczucie, że obejrzy to może pięćdziesiąt osób i, i po prostu nikt już nie pamięta o tym kanale. Tymczasem te odcinki po kilku godzinach miały kilka tysięcy wyświetleń, co jak na kanał, który był martwy przez kilka miesięcy, uważam, że był to całkiem fajny wynik. I bardzo Wam za to dziękuję w ogóle, że, że zaglądaliście, że oglądaliście te odcinki, bo czułem, że nie idę jakby przez ten eksperyment sam. No i mówię to wszystko dlatego, żeby Wam przedstawić jakby to, jak, jak ja czułem to wypalenie, bo być może z kimś to będzie rezonowało, może ktoś czuje się podobnie i na pewno ten odcinek nie jest receptą na to, jak z tego wypalenia wyjść, ale czuję, że we mnie jakaś energia się zmieniła, że inaczej podchodzę do nagrywania odcinków, że wcześniej miałem kurwa, muszę nagrać odcinek. I miałem takie nie, nie chce mi się, nie mam chęci, nie mam siły i było tłumaczenie albo że jutro, albo że za tydzień, albo że nie mam pomysłu. A teraz mam coś takiego, że nagrałem w sobotę odcinek o Formentorze, dzisiaj jest wtorek i w sumie to się trochę nie mogłem doczekać, żeby odpalić lampy i aparat i żeby coś nagrać. Więc faktycznie coś się zmieniło. Nie ma takiego przymusu. Także czuję, że powoli wychodzę i chciałem Wam powiedzieć, jak do tego doszło. Ale podkreślam, absolutnie nie jest to odcinek pod tytułem jak walczyć z wypaleniem. Widziałem kilka takich na YouTubie i no to jest taki coachingowy bullshit bardzo często. Widziałem nawet odcinek, gdzie była miniaturka wygraj z depresją w dwie minuty. Ja uważam, że jakby jak ktoś robi takie miniaturki, to powinno mu się przewiercić kolana, bo od leczenia depresji są psychiatrzy i psycholodzy i leki, a nie filmiki na YouTubie, gdzie ktoś ci mówi, że ma zjeść makaron i pobiegać. Ale mogę przynajmniej z mojej perspektywy opowiedzieć o składowych, które jakoś wpłynęły na, na to, że faktycznie ta energia się zmieniła, odmieniła. Jest mi jakoś tak fajniej z tym, że spoglądam znowu w obiektyw i mogę coś opowiedzieć. Więc pierwszą rzeczą przede wszystkim jest to, że nie ma czegoś takiego moim zdaniem jak walka z wypaleniem. I szukałem jakiejś takiej metafory sprytnej, żeby to opisać i jedyne, co mi się kojarzy, no to jakaś taka lampa, na przykład naftowa, która się pali i ona ma tę naftę, ten olej I nagle nie ma tlenu. Brakuje tlenu, ogień gaśnie i dla mnie walka z wypaleniem sposobami tych YouTube'owych ekspertów to jest dolewanie oleju do tej lampy, gdzie jakby bez tlenu ona i tak się nie zapali. I to jest maks mojej wyobraźni, jeśli chodzi o przedstawienie tego, jak odczuwałem <laughs> wypalenie. Więc moim sposobem, to co poczułem, że podziałało, jest wpuszczenie powietrza. W takim sensie oddechu, rozluźnienia, odpuszczenia i właśnie braku walki, tylko poddania się temu, że to jest jakiś proces, w którym się jest i on być może minie, a być może nie minie i w ogóle już nigdy nic nie nagram. Po prostu będę musiał jakoś przedefiniować to, co robię i zacząć od czegoś innego. Akurat bardzo mi zależało na tym, żeby zacząć z powrotem nagrywać, więc gdzieś tam miałem taką nadzieję, że w końcu mi przejdzie i będę miał z powrotem siły, żeby to robić. Ale prawda jest taka, że są osoby, które z wypalenia wychodzą latami, latami terapii, latami po prostu jakiegoś takiego odpoczynku, zmiany życia, zmiany pracy, zmiany w ogóle zawodu. I ja nie wiedziałem, ile czasu mi to zajmie, ale jakbym sobie mógł powiedzieć sobie sprzed roku na przykład coś mądrego, to bym powiedział, że mam zupełnie odpuścić i nie czuć się winny, że nie nagrywam. I wydaje mi się, że gdybym nie miał tego poczucia winy, to wyszedłbym z tego trochę szybciej, bo to poczucie winy sprawia, że chcemy walczyć, a jak chcemy walczyć, to akurat w moim przypadku w tym wypaleniu było po prostu jeszcze gorzej, bo mam jeszcze większe poczucie winy i to jest jakieś takie zamknięte koło. Nie, nie działa to po prostu. I na początku wydawało mi się, że na przykład we wrześniu, jak miałem trzy tygodnie wakacji, to w ogóle były pierwsze tak długie wakacje w moim życiu. Wydawało mi się, że po tych wakacjach wróci mi energia, albo że w ogóle na wakacjach będę nagrywał. Co w ogóle się nie wydarzyło, no bo miałem nagrać ten odcinek o samochodzie, samochód mi zabrali, to mam takie, dobra, kurwa, to już nic nie nagram, bo się tak wkurzyłem na to, że, że tego samochodu nie mam. Popsuli mi plan po prostu. W każdym razie po tym urlopie y, wróciłem jeszcze bardziej zmęczony, bo, bo dwa razy rozwaliło mi się auto i jakby w, oczywiście bawiłem się tam świetnie, natomiast zmęczony w takim sensie, że nie miałem w ogóle paliwa do tego, żeby zacząć nagrywać. Wydawało mi się, że tam się zresetuje, ale tak nie było, przynajmniej nie w tym kontekście. Mimo że sam wyjazd był super. Kto ogląda Insta moje, ten wie. Ale jak to mówią, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja tak trochę miszmasz mam z tej wypowiedzi dzisiaj, ale idę chronologicznie. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ przez to, że rozwaliło mi się auto, nie miałem go przez miesiąc, to zacząłem chodzić bardzo dużo, bo niby miałem auto wypożyczone, ale to była Skoda. Jak ja mam jechać Skodą, to tak średnio, więc Po prostu gdzie mogłem, to chodziłem. I wiem, że ta zasada tam dziesięć tysięcy kroków to jest wymysł jakiejś tam firmy, co robiła krokomierze, ale faktycznie no plus minus tyle wyrabiałem dziennie, bo po prostu chciałem więcej chodzić i przez to, że więcej chodziłem, to jakoś wprawienie tego ciała w ruch spowodowało pojawienie się jakiejś takiej innej energii. To znaczy przez to, że zacząłem chodzić, zaczęło mi się chcieć jeszcze więcej ruszać. Kupiłem sobie ławeczkę do ćwiczeń, kupiłem sobie hantle, yy, więc trochę ćwiczę teraz w domu. Wiem, że jeszcze efektów nie widać, ale przynajmniej coś robię. I chodzi mi o to, że z takiego kompletnego zastania, z przytycia dziesięć kilo, przez to, że rozwaliło mi się to auto i byłem zmuszony do chodzenia, nagle zauważyłem, że ten ruch generuje jeszcze więcej ruchu. I kiedyś gdzieś widziałem taki odcinek, to już nie było coachingowe gówno, yy, to był jakiś tam, nie pamiętam kto to był, w każdym razie opowiadała ta osoba o tym, że motywacja jest generalnie przereklamowaną rzeczą i tak naprawdę akcja generuje motywację, czyli jeśli zaczniemy coś robić, to w efekcie być może zachce nam się znowu coś zrobić. Nie wiem, nie chcę tutaj wchodzić na takie właśnie rzeczy you can do it i tak dalej. W każdym razie mówię tylko, co u mnie podziałało. W międzyczasie przy tym rozbitym aucie i tym wszystkim właśnie sprzedałem mieszkanie, więc to był kolejny taki ciężar, który zszedł mi z bani. I dodatkowo jeszcze w ciągu dnia zadbałem trochę o to, żeby yy, poprawić higienę mojej pracy. I nie mówię tutaj o prysznicu rano, tylko o tym, że codziennie od samego rana sprzątam całe biurko, po prostu wycieram je nawet z kurzu, ze wszystkiego, układam tam tylko rzeczy, które są mi potrzebne, czyli komputer, klawiatura, myszka, woda. I nie mam na nim żadnych książek, żadnych śmieci, nic się tam nie wala. Chcę mieć po prostu tam czysto. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest zmniejszenie liczby bodźców podczas pracy. To znaczy, że odkładam zazwyczaj telefon gdzieś daleko, żeby odruchowo nie patrzeć na Instagrama, jak coś mnie wkurzy w pracy, bo mam taki odruch i mnie to strasznie irytuje, bo to też dekoncentruje na maksa. W ogóle pogadałem sobie trochę z Adamem Gospodarczykiem, z Overmentem na ten temat. Adam, w ogóle pozdrawiam serdecznie i bardzo Ci dziękuję, bo mi rozmowy z Tobą też bardzo pomogły. Adam w ogóle wrzuca takie posty o koncentracji w pracy często i faktycznie uważam, że to działa. I trzecią rzeczą, i to w ogóle nie jest reklama żadna, ale odkryłem to, że istnieje taka aplikacja jak Superhuman. To jest taka, taka skrzynka, taki klient mailowy po coachingu. W sensie to jest taki klient mailowy na sterydach. Wszystko tam można robić klawiaturą i jest w ogóle dużo fajnych skrótów. Bardzo mi się podoba ta aplikacja, mimo że jest absurdalnie droga, jak na klienta poczty, ale dla mnie jest po prostu zbawieniem. Odkryłem też coś, co się nazywa Inbox Zero. Nigdy tego nie robiłem. Podobno to jest jakiś mega popularny trend. Zawsze miałem syf w moim inboxie na mailu, a od kiedy mam tak, że odpalam rano maila i mam tylko maile, które doszły dzisiaj, to jakoś łatwiej mi zacząć dzień. Przeglądam sobie maile, odpisuję tam, gdzie muszę odpisać i zaczynam pracę, a moja skrzynka jest czysta i przez to w mojej głowie też panuje jakiś taki większy porządek. I myśląc o tym odcinku zaraz przed nagraniem, miałem trochę taki mindfuck na zasadzie, co ma być takim głównym przekazem tego, co ja chcę dzisiaj powiedzieć. Jaka jest takie big idea tego odcinka. I miałem z tym spory problem, ale wydaje mi się, że to, co chcę powiedzieć Wam przez ten odcinek, to jest po części to, co powiedziała mi ostatnio też moja terapeutka, że warto patrzeć na siebie trochę bardziej łaskawym okiem, zwłaszcza w takich sytuacjach, bo wydaje mi się, że ja próbowałem być twardy, że próbowałem, jak Andrzej, nie? Andrzej D. Próbowałem być twardy, a nie, że mnie jakieś tam osobiste sprawy złamią. Nieważne, dygresja. Że próbowałem jakoś, nie wiem, zwalczyć to wypalenie i po prostu zmusić się do nagrywania, przez co wpadałem w jeszcze większe wypalenie i to kompletnie nie miało sensu. I właśnie rozmawiałem sobie ostatnio na terapii o tym, że kurczę, no ostatnie dwa lata były bardzo ciężkie. Nowa praca, rozwód, mieszkanie, yy, ostatnio rozwalony samochód, no nie wiem, no jakoś tak mnóstwo rzeczy się na to wszystko nałożyło i zamiast jakoś tak siebie wewnętrznie przytulić i powiedzieć, słuchaj, no bywa i daj sobie czas na odpoczynek, na regenerację, to ja jakoś tak próbowałem po prostu przejść przez to jak czołg. I to było błędem, więc jeśli mógłbym się cofnąć w czasie i nie to, że zrobić coś na nowo, tylko cofnąć w czasie i spotkać siebie z wtedy, to bym sobie powiedział, stary, weź, wyluzuj i, i po prostu spróbuj mniej z tym walczyć i jakoś tak po prostu zadbać bardziej o siebie. I to jest chyba właśnie konkluzja, clue, morał tego odcinka, chociaż ja tutaj nie, nie chcę być żadnym moralizatorem. Jedyne, co mogę tutaj dodać, bo wspomniałem o tej terapii, to bardzo ważne jest i zachęcam wszystkich do tego, że jeśli mierzymy się z jakimiś takimi życiowymi tematami, albo nawet jak się nie mierzymy, po prostu warto o siebie zadbać i warto pójść na terapię po prostu. Jeśli czujemy się chujowo, to niech nam pomoże specjalista, a nie ludzie z YouTube'a, którzy nam mówią, że w dwie minuty można zwalczyć depresję. Ja na całe szczęście na depresję nie zachorowałem, ale wiem to dlatego, że no właśnie chodzę na terapię i, i też gdzieś tam to konsultowałem, bo miałem swego czasu takie obawy, czy to czasem nie jest właśnie depresja, ale yy, wynika na to, że nie. Niemniej warto o siebie dbać. Zdrowie psychiczne to też jest zdrowie i po prostu od tego są specjaliści, żeby nam pomagać. To taki jakiś mini apel. Tak pomyślałem, że warto o takich rzeczach zawsze i na każdym kroku mówić. Więc dzisiaj taki odcinek, nie wiem, wydaje mi się, że on jest jakiś smutny, ale ja nie jestem smutny, jestem yy, wesoły, ja się cieszę, że, że wracam i ta energia jest naprawdę zupełnie inna, więc mam nadzieję, że tak to odbieracie, a nie, że ja tutaj przyszedłem smęcić.
Bo smutne to były... Ja w ogóle nie mogę oglądać tych odcinków na przykład sprzed roku, bo dla mnie to są smutne odcinki, bo ja tam widzę y, taką kamienną twarz po prostu człowieka, który y, udaje, że wszystko jest git. <laughs> Nie wiem. Teraz wracam i bardzo się z tego cieszę. Także bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.